Agnieszka Koster-Dudkowska, witam Państwa w czwartek dwudziestego ósmego maja i zapraszam na Jaworexpress. Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Jaworznie informuje, że obecnie w mieście potwierdzono trzynaście przypadków zakażenia koronawirusem. dziewięć potwierdzonych ozdrowieńców, szesnaście osób przechodzi kwarantannę nałożoną decyzją administracyjną. dwadzieścia cztery osoby są objęte obserwacją epidemiologiczną. Jedna osoba jest hospitalizowana. dwudziestego siódmego maja na konferencji prasowej premier Mateusz Morawiecki poinformował między innymi o częściowym zniesieniu konieczności noszenia maseczek oraz zniesieniu limitu osób w sklepach czy kościołach.
Od najbliższej soboty, od trzydziestego maja, sporo się zmieni. Najpierw zmieniamy zasady dotyczące maseczek. Będzie obowiązywała jedna generalna zasada w przestrzeniach ogólnodostępnych, jeżeli to będzie tylko możliwe, zachowanie dystansu dwumetrowego, a noszenie maseczek nie będzie obowiązkowe. Jeżeli dwie osoby idą obok siebie, blisko, to dalej zalecane jest noszenie maseczek. Zasada ta dotyczy przestrzeni otwartych, ale również przestrzeni zamkniętych, gdzie bezpiecznie da się zachować dystans, jeżeli odpowiednio do tego przygotowane zostaną warunki, jak na przykład restauracja, czy zakład fryzjerski, czy zakłady usługowe. W sklepie, w środkach komunikacji publicznej, w kościołach czy w kinach, o tym powie za chwilkę pan premier Gliński, maseczki będą wciąż obowiązkowe. Od soboty zdejmujemy również ograniczenia w handlu. To ważny dzień dla wszystkich handlowców. W sklepach nie będą obowiązywały już limity osób w zależności od powierzchni sklepu. Podobne ograniczenia przestają obowiązywać również w gastronomii, przy czym cały czas przypominam o tych maseczkach, bo w mniejszych sklepach, w gastronomii przy, podczas doprowadzenia do stołu, prawda, czy wyjścia do toalety cały czas maseczki obowiązują. Jeśli, ale oczywiście przy stole z wiadomych względów nie. Jeśli chodzi o kult religijny, już od tej niedzieli nie będą obowiązywały limity wiernych w kościołach, ale również taka zasa- sama zasada i dystans dwumetrowy od innego wiernego. Chcemy również ponownie dopuścić możliwość zgromadzeń. To bardzo ważna swoboda obywatelska, ale do stu pięćdziesięciu osób. To sto pięćdziesiąt osób wydyskutowane, wypracowane z wieloma ekspertami, epidemiologami będzie taką ważną liczbą, o której jeszcze za chwilkę powiem w innym kontekście. Oczywiście też te zgromadzenia z zachowaniem dystansu bardzo proszę po to, żeby jak najbardziej zmniejszyć ryzyko transmisji koronawirusa. szóstego czerwca zdejmujemy też ograniczenia ze wszystkich branż, sektorów gospodarczych, w których, których Obowiązywały restrykcje. Tutaj instytucje kina, instytucje kultury jak kina, teatry, filharmonie i inne, ale także obiekty sportowo-rekreacyjne, baseny, siłownie, kluby fitness, a także solaria czy salony masażu. Te wszystkie miejsca będą mogły być otwarte przy zachowaniu tych zasad epidemicznych, sanitarnych. Wyjątek będą stanowiły dyskoteki i kluby, bo wiemy z doświadczeń z innych krajów, cały czas mamy tę wymianę doświadczeń, że to są bardzo często ogniska nowych zakażeń. Chcę też wszystkim, którzy przygotowują się do wesel, powiedzieć, że to najważniejsze wydarzenie w życiu będzie mogło się odbywać od szóstego maja z udziałem stu pięćdziesięciu osób, czyli znowu ta sama liczba od szóstego czerwca, od szóstego czerwca, przepraszam, od szóstego czerwca będzie mogło brać udział w weselach stu pięćdziesięciu gości.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Górnik przypomina o zasadach korzystania z kanalizacji.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Górnik ogranicza ilość awarii sieci wodociągowej poprzez regularne czyszczenie osiedlowych przykanalików. Przyglądaliśmy się tej pracy na osiedlu Pańska Góra.
Jeżeli chodzi o czyszczenie przykanalików, są to wykonywane przez nas cyklicznie prace, które mają na celu utrzymanie ich w odpowiednim stanie technicznym. Pokrótce mówiąc, chodzi o to, że jest to, przykanalik jest takim dosyć newralgicznym elementem, czyli te wszystkie zanieczyszczenia typu, nie wiem, wrzucane przez dodatkowo lokatorów jakieś ręczniki papierowe, woreczki foliowe, one bardzo często powodują, że te urządzenia się zatykają.
Nie zawsze mieszkańcy stosują się do ograniczeń w korzystaniu z kanalizacji. Niestety często do sedesów trafiają różne odpady, które mogą powodować zatykanie się kanalizacji.
Tutaj z tego miejsca mógłbym tylko zaapelować, żeby używać kanalizacji zgodnie z jej przeznaczeniem. Czyli tak jak mówiłem wcześniej, nie wrzucać tam ani żadnych ręczników papierowych zużytych, woreczków foliowych i innych rzeczy.
Aby temu zapobiec, specjalna ekipa konserwatorów wykonuje okresowe prace polegające na czyszczeniu przyblokowych studni.
Jesteśmy tylko częściowo związani przez pogodę. Po prostu nie czyścimy przykanalików, kiedy mamy mocno ujemne temperatury. A faktycznie, tak jak pan powiedział, jest ich dosyć dużo. W związku z tym staramy się, żeby każdy przykanalik został wyczyszczony w okresie mniej więcej dwuletnim.
Koszty usuwania awarii są niewspółmiernie wyższe w stosunku do takich profilaktycznych działań.
W bardzo znaczącym stopniu ograniczyliśmy ilość występujących awarii, to znaczy zalewania piwnic czy jakichś mieszkań, które są na parterze.
Pan Jerzy Kilian z Byczyny ma pokaźną kolekcję kaktusów. Na uprawie kaktusów zna się jak mało kto. Ma do nich dobrą rękę, nic więc dziwnego, że właśnie zakwitła większość spośród jego tysiąca kaktusów.
Pan Jerzy Kilian z Byczyny ma pokaźną kolekcję kaktusów, coś około tysiąca sztuk, czterystu gatunków. Kolekcja powstawała ponad osiem lat. Wprawdzie, jak twierdzą niektórzy, kaktusom można pozazdrościć długowieczności, ale urody nie za bardzo. Pan Jerzy jest jednak zupełnie innego zdania.
Pasja wyszła z tego, że są bardzo piękne. Widać zresztą po kwiatach, po kształtach, po cierniach. Jest duża różnorodność. No i po prostu wymagają opieki i odwdzięczają się tymi kwiatami.
Kaktusy w Polsce naturalnie oczywiste nie występują. Upodobały sobie zupełnie inne klimaty. Nie bez powodu uznaje się kaktusy za rośliny długowieczne. Istnieją gatunki, które w sprzyjających warunkach mogą dożyć nawet trzystu lat.
Kaktusy generalnie wywodzą się z Ameryki Południowej, z Ameryki Środkowej. Część jest też w Ameryce Północnej, ale to no, pojedyncze takie egzemplarze czy gatunki. Najstarszy to jest trzydziestopięcioletni ten Grusonii, Echinopsis gruson. No, on dorasta do średnicy gdzieś prawie metra, jest nazywany żartobliwie fotelem teściowej. No, gdyby <laughs> ktoś chciał tak nieopatrznie komuś dopiec. No, a mój ten to od, od malutkiego to ma trzydzieści pięć lat.
Nie jest łatwo doprowadzić kaktusy do kwitnienia, trzeba wprawnej ręki hodowcy. Panu Jerzemu to się udało. Większość kaktusów właśnie zakwitła. Najbardziej zaskakująco kwitnie tak zwany nocny duszek. Rozpoczyna kwitnienie około jedenastej w nocy, nad ranem jest już po wszystkim i kwiat zamiera. Na ogół jednak kaktusy kwitną około miesiąca. Wypuszczają wtedy kilkanaście stopniowo zanikających kwiatów.
Musi być zachowany okres zimowania, okres spoczynku. Należy im zapewnić od października do marca, kwietnia całkowity brak wody. Po prostu nie podlewać, nie, przestać się nimi interesować i temperaturę od ośmiu do dwunastu stopni. Muszą mieć ten okres przechłodzenia. Wtedy w kwietniu, przy podlaniu, przesadzeniu do odpowiedniego podłoża, no zaczynają tak jak widać kwitnąć jeden po drugim.
W kolekcji pana Jerzego znajduje się wiele oryginalnych kaktusowych egzemplarzy o równie oryginalnych polskich nazwach.
Echinopsisy są najpiękniejsze, bo mają największe kwiaty. A rebucje mają małe kwiaty, ale z kolei różnorodność barw no, powala. Jedynie bratki w świecie kwiatów mają tak, taką ilość barw. Od fioletowych, żółtych, różowych, pomarańczowych. Nawet takie ciemno Do czarnego włącznie.
Kolekcja z roku na rok się powiększa. Kaktusowe plany pana Jerzego są dalekosiężne.
Sulcorebutie, są mamilarie przepiękne. No niestety raz, że trudno jest dostać tutaj na terenie Polski, a drugie, no koszty też są niemałe, żeby zdobyć.
Szczególnie przypadły nam do gustu nazwy małpie ogonki, drzewidło, jazgrza i ożygla. Jaki to atrakcyjny, kłujący interes.
Polacy coraz częściej wybierają diety pudełkowe. Po okresie pandemii firmy cateringu dietetycznego mogą liczyć na wzrost sprzedaży.
Problemy związane z COVID dziewiętnaście w znacznie mniejszym stopniu dotknęły rynek cateringu dietetycznego niż tę klasyczną horekę z następujących powodów. Po pierwsze, dostawy diety pod drzwi wpisują się znakomicie w zasadę zostań w domu. Tak więc klienci, którzy zamawiali dietę pudełkową, nie musieli wychodzić na zakupy, mogli mieć to poczucie, że dostają posiłki z dostawą bezkontaktową. Ponadto ci klienci, którzy byli przyzwyczajeni, że w ciągu weekendu wychodzą do restauracji, mogli zamówić swoje posiłki zamiast typowego okresu od poniedziałku do piątku, także na soboty, niedzielę. Ponadto bardzo ostry, podwyższony reżim sanitarny zastosowany przez poszczególne firmy, ale także przez podmioty z łańcucha dostaw, zapewnił gwarancję bezpieczeństwa klientom, odbiorcom. Ponadto bieżący stan wiedzy medycznej wskazuje, że COVID dziewiętnaście nie przenosi się przez żywność. I z tego powodu te wszystkie czynniki razem wzięte, ale przede wszystkim fakt, że zostań w domu można zrealizować dietą pudełkową, przełożyły się na względnie małe spadki przychodów, jeżeli chodzi o poszczególne firmy. Wiemy jednak, że skala tych spadków była różna. Jeżeli chodzi o perspektywy rozwoju branży cateringu dietetycznego, to one są optymistyczne. Wynika to z kilku faktów. Po pierwsze, klienci mają coraz większą świadomość kategorii. Jednocześnie wciąż dość duża grupa Polaków jeszcze nie skorzystała z takiej oferty. Ci, którzy skorzystali, mają do wyboru bardzo wiele firm. Są firmy, które specjalizują się w konkretnych typach diet, są firmy, które są znane na terenie całego kraju, są liderzy rynku, są mniejsze podmioty. Jest możliwość konkurowania jakością, jest możliwość konkurowania także ceną lub możliwością stworzenia zestawu właśnie na przykład trzyposiłkowego. I to jest ten element związany z rozpowszechnianiem się użytkowania kategorii w naszej grupie docelowej.
I to już wszystkie informacje w dzisiejszym Jawor Ekspresie. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia już jutro.